Przepraszam za urwany filmik, oczywiście zabrakło mi miejsca znowu na dysku, więc tak, dobrze, dokończę jeszcze przesłanie, kochani, odnośnie tej waszej drogi, tego dążenia do celu. Chodzi tutaj jeszcze o to, byście wykorzystali całą swoją mądrość, co, wszystkie swoje doświadczenia, które dotąd przeszliście, by albo pomóc innym, albo sobie. By nie wchodzić na przykład w te same schematy, w te same rozwiązania, które może tutaj jak w tej czwórce pentakli, które nie przynosiły jak gdyby, nie przynosiły skutków oczekiwanych. Być może trzeba zastosować zupełnie nowe środki, by dotrzeć do tego celu, tak? Macie panowie w grudniu też jakąś cudowną właśnie moc przetransformowania, tak jak tutaj właśnie w tych motylach, przetransformowania wszystkiego, co doświadczyliście, i cierpienia, i bólu, troski, różnej takiej, wiecie, żalu, na to, by właśnie zdobyć coś dla siebie cennego. Te wszystkie doświadczenia, nawet te negatywne, w które jesteście uzbrojeni, które doświadczyliście, mogą okazać się niezwykłą mądrością w tej drodze, w której przyjdzie się zmierzyć na przykład w grudniu lub która rozpocznie się w grudniu, bo też są takie, takie mogą być energie. Być może będziecie w sytuacjach, gdzie będziecie musieli ujawniać na przykład kilka swoich rzeczy z przeszłości, aby, aby kogoś wesprzeć, aby pomóc mu, tak? Czy przypomnieć sobie też, co przeżyliście, a co przeżywacie teraz i jak to rozwiązać, czy to jest podobna sytuacja i możecie skorzystać z tej swojej wewnętrznej mądrości. Ma, macie się też kierować miłością, słuchajcie. Spojrzeć też i obserwować ludzi, których na przykład podziwiacie lub szanujecie, by nawet wesprzeć się ich rozwiązaniami, by osiągnąć własny cel. Tutaj też jest podpowiedź w tej karcie, by wypowiadać swoje potrzeby, by z odwagą mówić o oczekiwaniach, by mówić o tym, co się lubi, co się czuje, czego się nie lubi, tak? Na pewno też jest tu energia, co dla niektórych, że ci, co są tacy bardzo zachowawczy tutaj, żeby wiedzieć też, że tak boją się gdzieś, zamykają się i przeczekują różne, różne problemy, żeby wiedzieć, że no nikt za ciebie danego problemu nie rozwiąże na przykład w grudniu. Że ty musisz zrobić odpowiedni plan, strategię, określić też swoje intencje, pragnienia i iść do przodu. Po to w tej mandali tobie, męska rybo, Jest dodana energia żywiołu ognia, by, odważ- by być odważnym. Odważnie na przykład rozpocząć pewną dyskusję, rozpocząć, yy, sięgnąć yy, po jakieś wyzwanie, czy nowe możliwości, by po prostu zrobić krok w tej drodze naprzód, obojętnie z czym to ma się wiązać, tak? I jest też rada, żeby się nie wahać, żeby zrobić to wszystko, jak to jest tylko naj, najszybciej możliwe, bo wyniki mogą Cię bardzo mile zaskoczyć. Także, drodzy panowie, do dzieła, tak? Do dzieła, brać sprawę w swoje ręce. Macie potencjał, macie przygotowanie, macie swoją mądrość, odgrzebać to wszystko, zweryfikować, ułożyć plan i działacie. A efekty mają być piękne, to będą piękne. Inaczej nawet nie myślimy, tak? Więc tutaj też jest karta, tutaj sięgacie, tutaj sięgacie po, po, po piękne rzeczy i tutaj też mamy w tym asie, tak? I ten ma, macie, macie fajne, fajne rzeczy. Zresztą ta droga, zobaczcie, ona nie wygląda na niebezpieczną. Ona nie wygląda, nie jest gdzieś schowana, nie jest zawolowana gdzieś we mgle. Ona doprowadza Was do celu. Tutaj też jest drzewo, to jest jako ród, rodzina, tak? Coś stałego, coś konkretnego, coś zakorzenionego, coś, co daje bezpieczeństwo, tak jak też macie tutaj w tej czwórce pentakli, tak? Dzięki swojej cierpliwości też wyciszeniu pewnych emocji, a, a wydostaniu na, na, na zewnątrz pewnych potencjałów, śmiało możecie ruszać. Zważcie też właśnie, bo nie ma co czekać, zobaczcie, tu też jest zegar, czas, czas. Czas jest bardzo istotny. Czas płynie cały czas. Właśnie, czas płynie cały czas. I zastanówcie się, czy nie szkoda na brak działania, czy nie szkoda na brak rozwiązań, czy trzeba siedzieć i czekać, tak? A czas, no, podarowany jest tylko nam, każdemu inaczej i, i lepiej go, jak są takie możliwości, wykorzystywać jak najbardziej, jak najlepiej, jak najcudowniej można. I tego Wam życzę, panowie ryby. Wykorzystujcie swój czas ku najwyższemu dobru swojej, swojego dobra i innych. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego, owocnego, celowego grudnia. Pozdrawiam.